Partnerem odcinka jest Instytut Lingwistyki. Naucz się języka szybko i skutecznie. Odbierz rabat tylko do 10 listopada.
Bóg chce do ciebie mówić. I chcemy pokazać ci pewne świadectwo. Z Waldkiem nagrywamy, to już jest chyba piąty odcinek, albo któryś tam. <laughs> Pierwszy, który cieszy się największą popularnością. Masz w linku pod tym nagraniem. Kończyliśmy modląc się i Bóg dał nam takie słowo wiedzy, że jest pewna osoba, opisał, gdzie ta osoba siedzi, jak wygląda i że Bóg stawia tą osobę z pytaniem, co z tym zrobisz? Co zrobisz z tym, co usłyszałeś o mnie? I to jest ciekawe, kilka osób pisało komentarze, ale z dwoma osobami mieliśmy trochę bliższą relację i chcemy ci teraz powiedzieć, jak Bóg do tych osób przemówił. Skąd wiemy, że to jest Bóg? Dlaczego tak uważamy? Waldek, opowiedz pierwszą <laughs> historię.
Skąd wiemy, że to jest Bóg i dlaczego tak uważamy? No widzimy to po owocach, po zmianach, które w danym człowieku zachodzą. O Mateuszu teraz opowiem.
Tak.
Mateusz, pozdrawiamy cię serdecznie, bo pewnie będzie tego oglądał. Mateusz, oglądając ten film, ten pierwszy nasz wywiad, naszą rozmowę, no, przeżył taki stan w życiu, że czuł, że właśnie chce coś więcej w swoim życiu duchowym. Czuł, że doszedł jakby do ściany. Oglądając to akurat siedział blisko ściany i tuż przed oglądaniem, gdzie nie musiał tego robić, ale poszedł i założył okulary. Więc kiedy usłyszał, że do mężczyzny, który jest pod ścianą i który nosi okulary, no to słowo go wręcz wstrząsnęło. Bardzo go poruszyło emocjonalnie, ale oprócz tego poruszenia emocjonalnego, bo często emocje mogą być poruszone, patrzymy, co się dzieje dalej. A serce Mateusza zostało poruszone rzeczywiście do tego, żeby wejść w relację z Bogiem, że zobaczył przez to słowo, że Bóg go widzi, że Bóg mówi mu o tym jego pytaniu, z którym chodził, że Bóg widzi, gdzie teraz siedzi, że Bóg widzi, że nosi okulary. No bardzo go to poruszyło, że Bóg jest tak blisko i zapragnął poznać go bardziej, zarówno przez swoją modlitwę, przez też wyznanie grzechów, ale też przez wołanie o chrzest w Duchu Świętym.
Mhm. No dzięki, rozpaliło się w nim takie pragnienie i myślę, że to jest, <clears throat> można powiedzieć tak, patrząc trochę z boku, tak? 165 tysięcy osób wyświetliło ten filmik. Dlaczego, nie wiem, <laughs> ale tak się stało. To można powiedzieć, statystycznie ktoś by się tam trafił. Rzeczywiście ludzie pisali w komentarzach, czasami do mnie na maila, którego podałem, ktoś tam pisał. Ja pytałem, jak mogę pomóc w zbliżeniu się do Boga. Wysłałem takie jakieś linki do jakichś nagrań. I to w zasadzie się kończyło. Poza jedną osobą. Z jednym człowiekiem wymieniliśmy kilka maili. I ja mówię, no z tego, co piszesz, chcesz po latach wrócić do Boga. Mówię, kim jesteś, jakby, jako kto się określasz, nie? On mówi, no chodziłem kiedyś do kościoła zielonoświątkowego, chociaż nigdy nie przyjąłem tam chrztu, ale no jeżeli już miałbym się z jakąś wersją chrześcijaństwa utożsamiać, to właśnie z tą. No i odesłałem go tam do kościoła, akurat mieszka w miejscowości, gdzie mój znajomy jest w tym kościele, więc oni się spotkali, on mu tam pomógł trochę wejść. Ale też była podobna rzecz, że słuchał sobie nagrania, był już zaciekawiony Bogiem, ale kiedy Bóg mówi, to wtedy nagle coś w człowieku się budzi, że chce więcej. Nie? To jest takie, jak ktoś powiedział, że jest bardzo duża nagroda, jeżeli do kogoś, kto jest bardzo zdenerwowany albo bardzo się boi, podejdziesz i powiesz, nie bój się, a on przestanie się bać. <laughs> Ale mam takie doświadczenia, że kiedy byłem w bardzo trudnej sytuacji, modliłem się i poczułem, że Bóg mówi, nie bój się, to naprawdę ten lęk zaczął ze mnie schodzić. Nie? Właśnie to jest ta różnica między tym, kiedy człowiek coś powie i Bóg coś powie. No ale dobra, jak ktoś to słucha i mówi, no dobrze, no ale jak Bóg mówi? Co to znaczy, że Bóg mówi? Skąd wy wiecie, że Bóg mówi?
Może słyszymy głosy.
<laughs> Tak, <laughs> może, psychiatra już idzie. <laughs> Ale zanim na to odpowiesz, to chcę coś powiedzieć. To jest tak, że chcieliśmy bardzo nagrać te odcinki, ale bardzo potrzebowaliśmy kogoś, kto po prostu zapłaci. Waldek nie bierze za to pieniędzy, dojeżdża na swój koszt. Ja nie biorę za to pieniędzy też, ale Szymon bierze pieniądze. W każdym nagraniu to mówię, że on bierze pieniądze i to ja się bardzo cieszę, że on bierze pieniądze. Natomiast sponsor tej... Szymon mówi, że tak się, to jest nieprofesjonalne, no ale to tak jest. Natomiast naprawdę chciałbym polecić, ponieważ znam właściciela tego Instytutu Lingwistyki, w którym możesz się nauczyć języków obcych. A jeszcze jest specjalny kod rabatowy, on jest ograniczony w czasie. Wszystko masz w linku pod. Nie bój się, więcej nie będę nic reklamował, ale warto zobaczyć. A też pod są wszystkie filmy, które już się okazały z Waldkiem. Więc skąd wiesz, że Bóg do ciebie mówi? Co to znaczy?
No i trzeba dodać, że sponsorowi jesteśmy wdzięczni.
Tak, jesteśmy wdzięczni. A Szymon najbardziej. <laughs>
No, widzowie też powinni być wdzięczni, bo dzięki temu możecie nas oglądać.
No, skąd wiesz, że Bóg mówi? Po czym to poznajesz?
Nigdy nie miałem pewności, że to Bóg mówi. No, nieraz tak było, tutaj właśnie w tę ścieżkę nie chcę wchodzić, że wiele razy wydawało mi się, że to Bóg mówi, a po czasie okazywało się, że no, to były moja interpretacja tego, co się dzieje.
No dobra, ale jeszcze na bardziej organiczny poziom to sprowadźmy. Co to znaczy, że Bóg mówi? Słyszysz głos taki?
Nie, <laughs> nie słyszę głosu.
Nie.
Najprościej zaczerpnąłem tę definicję z książki Yonggi Cho jeszcze przed laty czytanej. Jak właśnie Yonggi Cho, koreański pastor, wyjaśniał swojemu synkowi, jak on rozmawia z Bogiem i tłumaczył synkowi, że widzisz, ja mam myśli, Bóg też ma myśli, Boże myśli przychodzą do moich myśli. I to jest chyba takie, ja to jako kleryk czytałem, no to już ponad 30 lat temu, chyba najprostsza definicja, jak ja tego doświadczam i jak to innym też tłumaczę, jak usłyszeć Boga. Że właśnie Boże myśli przychodzą do moich myśli, czasami są to odczucia bardziej myśli i cała sztuka polega na tym, żeby nauczyć się odróżniać, które myśli są ode mnie, które są od Niego.
No i tak, i teraz można powiedzieć, ale to wymyślasz sobie, ale też masz duże doświadczenie w tym w słowach wiedzy, czy jak to tam heretycko określa, w słowach poznania. <laughs> Czyli przekonanie, że Bóg kogoś teraz uzdrawia, tak?
Możesz powiedzieć jakiś przykład ze swojej posługi, że coś takiego się pojawiło, co ty zrobiłeś i w efekcie tego, jak Bóg zadziałał. Myślę, że to będzie ciekawe dla ludzi.
No praktycznie większość słów poznania, tak <laughs> mówimy my katolicy, albo słów wiedzy, gdzie najbardziej mi się podał po angielsku word of knowledge i sprawa jest jasna, <laughs> jedna nazwa. Najczęściej, kiedy przychodzi słowo poznania, czy też właśnie słowo wiedzy, to przychodzi myśl. Pojawia się myśl. Czasami to jest pojedyncze słowo, czasami to jest jakby już bardziej rozbudowana fraza. Kiedy się w tą myśl wsłuchuje, pojawiają się kolejne myśli, no i rozpoznaję to po tym, właśnie przy słowach wiedzy najbardziej to jest jakby sprawdzalne, że rzeczywiście jest taka osoba z taką dolegliwością, takie okoliczności życia jej towarzyszą. Te chociażby historie, które w poprzednich rozmowach tutaj wspominaliśmy.
No ale powiedz jakąś jedną, dwie historie. Mogą być te, co już były, bo nie myślę, że wszyscy słuchali to.
No chociażby historia Sandry z nowotworem żołądka. Nie wiedziałem, że ktoś jest w ogóle z chorobą nowotworową w kościele na mszy w Ulimiu. I podczas uwielbienia, podczas uwielbienia nagle pojawia się w mojej głowie, wtedy pamiętam, pojawiło się jedno słowo, żołądek. Żołądek, nie? A ponieważ nie zajmowaliśmy się akurat wtedy anatomią, więc tylko uwielbieniem Jezusa, więc ja już się nauczyłem rozpoznawać, że jak taka myśl się pojawia intensywnie, no to właśnie Pan Bóg, Duch Święty daje mi tutaj znak. No i kiedy zacząłem się dopytywać, nie? Najczęściej wtedy w myślach zwracam się do Boga. Boże, co to znaczy? Co chcesz więcej powiedzieć, nie? Pojawia się kolejna myśl, zniszczone ścianki żołądka, nie? No i jakby tutaj jakby już tam zakończę, bo tam nie chodzi tam jeszcze o szczegóły, gdzie ta osoba siedzi, że prawdopodobnie jest to kobieta, ale rzeczywiście w tym miejscu kościoła, które przychodziło mi na myśl, siedzi kobieta, nie tylko się zgłosiła, ale potem jak też piękne świadectwo mówiła, że nie tylko już w czasie uwielbienia odczuła, jak jej wnętrze zalewa fala gorąca, ale po kilku dniach okazało się, że przede wszystkim badania w szpitalu w Szczecinie potwierdziły, że nagle ścianki żołądka są czyste, że nagle znika cała opuchlizna, która była wywołana chorobą nowotworową. No to nie jest wynik emocji, nie? To nie jest wynik efektu placebo i tak dalej, nie? Że wierzę, że to właśnie Bóg przemówił, już używając tego zwrotu, czy Boże myśli przyszły do moich myśli, że jest tu kobieta, żołądek, zniszczone ścianki żołądka. Dał tylko tyle szczegółów. Dał, w sensie Pan Bóg dał tyle szczegółów, ale to wystarczyło, żeby w tej kobiecie wzrosła wiara, kiedy że podniosła rękę, a potem nie bała się też pojechać do lekarza, sprawdzić, że to rzeczywiście jest uzdrowienie.
Okej, i tutaj <clears throat> trochę weszliśmy na Mount Everest, <laughs> czyli...
No ale chciałeś przykłady, no to są. No.
No tak, są z Mount Everestu, ale są. Nie ma za to dodatkowej opłaty, że są z Mount Everestu. I to chcieliśmy też pokazać, bo to dlaczego się dzielimy. Chcemy pokazać, że jest wiele aspektów chrześcijaństwa. Jednym z nich jest doświadczenie i nadprzyrodzone Boże działanie. To jest taki poziom, do którego możesz dojść, ale jest też prostszy, tak? Ponieważ memy kształtują historię. To jest taki mem, nie? O słuchaniu Boga, że dziewczyna rozmawia z chłopakiem, mówi: Chciałabym, żeby Bóg do mnie przemówił. On mówi, to czytaj Biblię. Ona mówi, ale słyszalnym głosem. To czytaj ją na głos. <laughs> I mam taką historię, <clears throat> jak mój znajomy nawrócił się, on miał, nie wiem, koło 50, wtedy pracował w budowlance i kiedy była przerwa, no, wychodzili coś zapalić, wypić piwo, a on sobie, jak się nawrócił, siadał i czytał Biblię. I oni się śmiali z niego. Jeden podszedł, mówi, co tam takiego wyczytałeś? Przecież Biblia jest zupełnie niezrozumiała. Mówi, akurat to jest bardzo zrozumiałe. No to przeczytaj. I nie upijajcie się winem, bo jest przyczyną rozwiązłości. A ulubione historie tych ludzi były takie, kiedy się upili i z kim zdradzili swoją żonę. I on akurat to czytał z listu do Efezjan i on go zaatakował. No to on wziął i mu przeczytał. Taka cisza, do końca dnia nikt się nie odzywał. Nie wiem, co dalej z tymi ludźmi. Nie słyszałem, żeby ktoś z nich nawrócił. Po prostu nie wiem, brakuje mi wiedzy. Ale to ewidentnie było, że ktoś usłyszał słowo z Biblii i to do niego przemówiło. To może być trochę prostsze. Masz jakieś historie, które mógłbyś powiedzieć?
Mam takie historie.
Dwie czy jedną? <laughs>
<laughs> No, taka najważniejsza dla mojego życia to jest moment, kiedy byłem po maturze, kiedy szykowałem się do egzaminu na wyższe uczelnie, a chciałem iść na informatykę do Wrocławia. I to właśnie nie, że ja czytałem Pismo Święte sobie, tylko poszedłem w niedzielę na mszę świętą i pierwsze czytanie, które było z księgi proroka Jeremiasza, rozdział pierwszy, ja nagle tak jakby zniknęło wszystko, w sensie to było takie potężne doświadczenie, zniknęli ci wszyscy ludzie, słyszałem tylko te słowa i wiedziałem, że one są do mnie. No, powołanie Jeremiasza, nie? Kiedy Bóg mówi właśnie, że ukształtowałem cię w łonie matki, pójdziesz do kogo, pójdziesz tam, gdzie cię poślę i będziesz mówił cokolwiek tobie polecę, nie lękaj się ich. No, cały ten fragment. Dla mnie to było tak wstrząsające doświadczenie wtedy, bo wtedy ja już byłem, może być od 3 lat po oddaniu życia Jezusowi, po swoim nawróceniu. Już 3 lata starałem się żyć z Bogiem, czytać Pismo Święte. Natomiast wtedy nikt mnie nie nauczył, że ja mogę usłyszeć Boga. Ja byłem wtedy, katolicy wiedzą, co to jest oaza, ruch, światło, życie. Owszem, namiot spotkania, czytanie, rozmyślanie, żeby odkryć, co Bóg przez to słowo mówi, ale bardziej na poziomie rozumu. Nie doświadczyłem wtedy nigdy jeszcze. To było pierwsze takie doświadczenie, które nazywam, że ja byłem głuchy, a usłyszałem. Że nagle ktoś czyta Pismo Święte, a ja mam wrażenie, że to ktoś mówi prosto, nawet nie do rozumu, tylko prosto do mojego serca.
I to było tak jakby sprzeczne też z moimi planami, że nie będę całej historii opowiadał, jak się zmagałem, ale tam msza była mniej więcej około 14 po południu. Ja dziś do drugiej w nocy się zmagałem z tym słowem, ono cały czas we mnie było. Te myśli ciągle przychodziły, żeby zabrać papiery z Wrocławia i złożyć do seminarium. No uległem, <laughs> jak widać. Jestem księdzem od 30 lat. Bardzo tę historię skracam, ale to był taki moment, gdzie usłyszałem, jak Bóg mówi, przez to, że ktoś czytał Pismo Święte.
Okej, to ja stanę w obronie oazy. <laughs> Bo tak, to jest takie, że...
A ja nie atakuję oazy, tylko mówię, akurat nikt mnie tego tam nie nauczył. No.
No ja wiem, ale właśnie, bo powiedziałeś też o sposobie, który uważam za drugi, a nawet za pierwszy sposób słuchania Boga w Biblii, czyli zdobycie pewnej koncepcji biblijnej. Moje doświadczenie było takie, że kiedyś przyszedł do mnie pewien człowiek i mówi, słuchaj, jestem chrześcijaninem, to był 2008 rok, kryzys, tak? Mówi, jestem chrześcijaninem, płaciłem dziesięcinę przez całe moje życie, moja firma upadła, jesteśmy w długach, pomóż mi. <laughs> Ani pieniędzmi, ani radą nie mogłem mu pomóc. Ale mówię, słuchaj, mam znajomego, który też jest wierzący i którego biznesy dobrze funkcjonują. Spotkajmy się w trójkę. No i ja bardziej tak z ciekawości chciałem. I ten mój znajomy zaczął do niego mówić, mówi, płaciłem dziesięcinę, dlaczego Bóg to zrobił? Mówi, dobra, płaciłeś dziesięcinę, ale teraz skąd miałeś na inwestycje? On mówi, no zapożyczałem się i tak dalej. I on pokazując mu z Biblii, mówi, zobacz, Boże zasady są takie. To była twoja chciwość. Kupowałeś więcej, licząc, że się uda, a nie mając planu B. I to też mnie bardzo poruszyło, bo to są fajne rzeczy, to są niesamowite rzeczy, kiedy wow, Bóg mówi, nie? Ale czasami Bóg też daje nam pewną koncepcję. Kiedy czytamy Biblię, zaczynamy ją rozumieć, zaczyna się pojawiać pewna koncepcja. I on wtedy, do dzisiaj pamiętam, jak on wytłumaczył, jak prowadzić biznes w oparciu o Boże zasady, które są dotyczące finansów. I mówi, zobacz, twoja chciwość tak naprawdę spowodowała twoje bankructwo. Dziesięcina, jedna rzecz, on mówi, to jest tak, jakbyś jadł cały czas hamburgery i sobie sałatkę albo rzodkiewkę dojadał raz dziennie, że to ma pomóc. Więc mamy już te słowa wiedzy.
To mogę teraz o soli ziemi opowiedzieć i świetle świata.
A tak, i teraz o sumieniu. Że Bóg oprócz tego, że mówi w taki nadprzyrodzony sposób, że mówi przez Biblię, to ktoś powiedział, bardzo fajnie to robi, że Bóg zawsze przemawia w sposób nadprzyrodzony, ale czasami jest to spektakularne, a czasami nie. Niespektakularny sposób to jest sumienie. Masz sumienie?
Tak.
<laughs> Czyste, nieużywane, czy jak? <laughs>
Ciekawostka, każdy ma sumienie, tylko właśnie różnie z nim bywa, ale tu nie pora na wykłady z teologii o rodzajach sumienia.
Tak.
To będzie jednocześnie też o Biblii, bo w tej historii, którą chcę powiedzieć, to było świeżo po tym, jak wróciłem z Światowych Dni Młodzieży w Toronto, 2002 rok. I hasłem Światowych Dni Młodzieży było: wy jesteście solą ziemi, wy jesteście światłem świata. Kupiłem pamiątkową koszulkę i wtedy tą koszulkę miałem na plecach, oprócz logo Światowych Dni Młodzieży, po angielsku wielkimi literami napisane właśnie: jesteście solą ziemi, światłem świata. Byliśmy z grupą w Zakopanem I w 4 osoby postanowiliśmy lato, sierpień, szczyt sezonu, piękna pogoda, że wjedziemy kolejką na Kasprowy. Kolejka długa, ojejku, aż ciężko powiedzieć jaka, ale była bardzo długa. No i tacy stoimy zniechęceni i nie chcę, żeby to zabrzmiało jako atak na górali, bo wiadomo, wszędzie są ludzie i są ludzie. Nie? Ale siedzi człowiek taki starszy właśnie tam mieszkaniec Zakopanego, prawdopodobnie Zakopanego, no góral po gwarze sądząc, że on mówi, jak chcecie, to mówi, ja wam odsprzedam moje miejsce w kolejce. No to my tacy, a dopytujemy się gdzie? No, że tam bliżej on ma miejsce w kolejce zarezerwowane, on nam może sprzedać. No to podał cenę, myśmy mu zapłacili, on miał jakiś tam koszyk z oscypkami, z którym tam siedział pod tym drzewem, to pan nocku pójdźcie za mną. No i my grzecznie za nim, gdzieś tak mniej więcej połowa tej kolejki, bardzo długiej, no i tak przepraszam, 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 gdzieś tam rozsunął ludzi, to tu będziecie stoć, nie? I sobie poszedł. Stoimy w tej kolejce i tak zaczynamy słyszeć, jak z tyłu za nami pojawiają się komentarze, że oni tu nie stali, co to w ogóle jest, że się wpychają. I po krótkim czasie zdaliśmy sobie sprawę, że ten człowiek nas oszukał, że nie miał tam żadnego miejsca wykupionego. Po prostu na bezczelnego nas tam wprowadził i sobie poszedł, zostawiając nas, czy nas wywalą, czy nas nie wywalą, on kasę zgarnął. I pamiętam to do dzisiaj, że właśnie nagle takie dwa głosy w środku, że stoimy dalej, udajemy głupa, a z drugiej strony taki głos, nie no, że to jest nieuczciwe, że tym ludziom po prostu no, wyrządzamy no, przykrość, krzywdę, no nie muszę tego wyjaśnić, po prostu to jest nieuczciwe wobec tych wszystkich ludzi. Wepchnęliśmy się w kolejkę, czy ktoś, zgodziliśmy się na to, żeby ktoś nas w tą kolejkę wepchnął. No i tak, nie, stoimy. Nie, ale to nieuczciwe. I nagle taka myśl, masz na plecach napisane, jesteście solą ziemi, światłem <laughs> świata. Oni patrzą na ten napis, nie, jak to właśnie chrześcijanin, sól ziemi, światło świata. Wciął się im po chamsku w kolejkę, jeszcze udaje, że nie słyszy. I nie mówię, że to było od razu, ale właśnie ten głos sumienia, nie, że jest coś nie tak, że nie mogę się tak zachowywać, skoro jestem chrześcijaninem i jestem uczniem Chrystusa, nie mogę tak, po prostu nie mogę. Nawet jak będę na tym stratny i tego człowieka nie znajdziemy. Więc odwróciłem się i spytaliśmy się, przepraszamy Państwa, czy ten pan, który tutaj był razem z nami, czy on miał tutaj miejsce zarezerwowane? Mówią, że nie. To bardzo Państwa przepraszamy, no on nas oszukał, a my nie chcemy Państwa oszukiwać. Przepraszamy, że Państwo się na nas tutaj złościli. Życzymy miłego urlopu. Poszliśmy, wyszliśmy z tej kolejki. Historia się o tyle skończyła i w ogóle taka ulga przyszła nagle, że no nie postąpiliśmy po prostu po świńsku. I tak domykając tę historię, znaleźliśmy tego człowieka pod tym drzewem, więc podeszliśmy, pan nas oszukał, więc oddał nam pieniądze grzecznie, nie kłócił się. Natomiast do dzisiaj pamiętam, że jak stałem w tej kolejce, ten wstyd też, który mnie palił, nie? Że mam takie <laughs> hasło na koszulce, a robię coś zupełnie innego.
I wierzę, dzisiaj opowiadam tę historię, umówiliśmy się przed nagraniem, że ją opowiem, bo ona jest jednym z takich przykładów, jak w sumieniu, bez jakiegoś głosu, bez specjalnych myśli, po prostu odzywa się sumienie, robisz coś nie tak. Nie? No to tak mówi Bóg.
Okej. Jeszcze, jeżeli ktoś z tego potrafi zrobić strukturę, co my mówimy, to gratuluję, ale tym jest struktura. <laughs> I mówiliśmy o słowach wiedzy, mówiliśmy o Bogu, który przemawia przez Biblię w taki sposób, że fragment do nas dociera albo daje nam pewną koncepcję biblijną. Mówiliśmy o głosie sumienia, a teraz chcę zakończyć i za chwilę też pomodlimy się, żebyś ty też mógł słyszeć głos Boga. Bóg mówi przez proroctwa, czyli druga osoba może do nas prorokować. Dłuższe zagadnienie, nie będę tutaj go rozwijał, ale chcę powiedzieć, że często proroctwa, które są takie trafne, są bardzo krótkie. Pamiętam, jak w jednej z książek czytałem, jak pewien pastor zniechęcony latami posługi chciał zostawić służbę, tak? Przyszedł na spotkanie i modlono się nad nim, nikt go tam nie znał i człowiek, który się nad nim modlił, powiedział tak: rób na ziemi to, z czego słyniesz w niebie. I mówi, te słowa trzymały go przez <laughs> kolejne dziesiątki lat, nie? Rób na ziemi to, z czego słyniesz w niebie. Moje osobiste doświadczenie było takie kiedyś po takiej bardzo intensywnej ewangelizacji, gdzie Bóg naprawdę, no, ludzie byli uzdrawiani, uwalniani. Ja byłem tak duchowo przygnieciony, prosiłem innych o modlitwę, wszystko, nic. Kolejne dni mijały, a ja byłem tak przygnieciony. I kiedy się modliłem, nagle Bóg powiedział coś takiego. <laughs> Taka myśl, taka wyraźna myśl przyszła. Ty nie jesteś ciężko atakowany, ty jesteś źle chroniony. Ja mówię, to znaczy? I od razu mi się przypomniała historia pewnego człowieka, który mnie publicznie wykpił, któremu nie przebaczyłem. Nosiłem żal w sercu, nie będąc świadomy, bo to nie była jakaś ważna osoba, to była... I po przebaczeniu przyszedł taki wewnętrzny pokój. To mi pokazało, że kiedy zbliżamy się do Boga, to pewne rzeczy widzimy w innym świetle, nie? Waldek, jakiś prorocza historia i będziemy się modlić.
To ja o Manchesterze opowiem.
City?
Tak. <laughs> To jest doświadczenie, to co chcę wam powiedzieć, doświadczenie, które mocno wpłynęło na bieg mojego kapłaństwa i mojej posługi. Wywołało całą potem lawinę zdarzeń i do tej pory się tego zdania też trzyma. Właśnie krótkie, a bardzo treściwe. Prowadziłem rekolekcję w Manchesterze. Pozdrawiam całą Polonię w Manchesterze, chociaż było to wiele lat temu. I to był taki moment, czy taki czas, kiedy dobrze mi się głosiło. Czułem taką satysfakcję z mówienia i też czułem, że to słowo no, wchodzi w tych ludzi, odbiór był pozytywny. I była przerwa obiadowa. Siedzieliśmy na plebanii, bo to było przy parafii polskiej w Manchesterze. I w czasie obiadu, w czasie drugiego dania, w czasie podawania sobie nawzajem półmisków z ziemniakami, z kotletami, z surówką, To zrobię taką gwiazdkę. Chyba najbardziej takie proroctwa lubię, że one są bez jakiejś takiej otoczki, bez patosu, a wiem, że to nagle mówi Bóg. Przez księdza proboszcza tamtej parafii, księdza Ryszarda, którego jeśli to obejrzy, to serdecznie pozdrawiam. Chociaż też osobiście już dziękowałem księdzu Ryszardowi po jakimś czasie, jak się spotkaliśmy za to zdanie. Mówię, nie? Taki właśnie cały poruszony, że ale mi się dobrze głosi, nie? I ksiądz Ryszard, który akurat jest w zgromadzeniu zakonnym, zgromadzenia zakonne, takie też wyjaśnienie, mają taką funkcję, księża diecezjalni nie mają, tak zwany misjonarz ludowy, czyli ksiądz oddelegowany do tego, że nie pracuje na parafii, tylko jeździ cały czas.
Ojciec Adam Szustak chyba był taki przykład.
O tak, właśnie, ojciec Adam Szustak, misjonarz ludowy, czyli ktoś, kto jeździ i głosi rekolekcje, głosi słowo w różnych miejscach, jest przypisany do jakiegoś klasztoru, ale jego głównym zadaniem jest cały czas takie wyjeżdżanie z posługą głoszenia słowa.
No.
U księży diecezjalnych tego nie ma, ale ksiądz Ryszard właśnie użył tej nomenklatury. I ja mówię, ale mi się dobrze głosi. A on mówi, podając mi tam ziemniaki czy surówkę, mówi, bo ty to powinieneś być misjonarzem ludowym. Ciężko mi jakby oddać to, co się wtedy wydarzyło, ale to jest mniej więcej takie wrażenie, jakby ktoś nagle uderzył w dzwon, który wisi ci nad głową. Takie uuu. Wiecie, to próbuję to cały czas od lat, próbuję to ubrać w słowa. Z jednej strony było to potwierdzenie jednego z obdarowań, za które jestem Bogu wdzięczny, czyli obdarowanie do głoszenia słowa, ale z drugiej strony nagle świadomość taka, że z tym głoszeniem słowa wiąże się coś więcej niż tylko mówienie kazań na niedzielnej mszy, czy mówienie konferencji na rekolekcjach, czy na spotkaniach modlitewnych wspólnoty, że z tym związany jest większy Boży plan. I gdybym miał czas opowiadać całą sekwencję zdarzeń, to byśmy tutaj trzy filmy, trzy odcinki na to stracili. Ja tylko chcę powiedzieć, że doświadczyłem mocy proroczego słowa wypowiedzianego przez drugą osobę, a to słowo wywołało naprawdę całą lawinę wydarzeń w związku z tą lawiną, czy jakby tymi klockami domina, które zaczęły się potem po kolei przewracać. Wiąże się z tym moje obecne miejsce, tam gdzie jestem proboszczem, ale też to dzieło ewangelizacji, które tworzymy, wspólnota Rema Christu, dom, który budujemy, żeby tam mogło być głoszone słowo i prowadzona służba, gdzie ludzie będą do Chrystusa przyprowadzani. To wszystko zaczęło się wiele lat temu w moim sercu od tego jednego zdania powiedzianego między ziemniakami a kotletem, bo ty powinieneś być misjonarzem ludowym, czyli ty powinieneś właśnie głosić słowo. Co ciekawe, mogę?
Już, no tak bardzo krótko musiałbyś to powiedzieć, w co wątpię, ale powiedz. <laughs>
Dobrze, ja myślałem przez pewien czas, że to o to Panu Bogu chodzi, żebym rzeczywiście poprosił biskupa o taką misję. Biskup się nie chciał zgodzić na początku, ale po kilku latach dostałem, wierzę, że od Pana Boga taką okazję, że przez rok rzeczywiście taką funkcję pełniłem. Mogłem przez rok, od września do czerwca, przez rok szkolno-akademicki, co weekend być w innym miejscu, głosić rekolekcje. Doświadczyłem tego, wielka satysfakcja, wielkie zmęczenie, ale też zobaczyłem, że nie do końca to Pan Bóg miał na myśli. I dzisiaj cieszę się z tego miejsca, w którym jestem.
Okej.
Amen.
Ja się cieszę, że skończyłeś. <laughs> Okej. I teraz można wyciągnąć taki wniosek, że warto jeść na plebaniach obiady, bo wtedy Bóg może coś powiedzieć, a można wyciągnąć inny wniosek, żeby być wrażliwym na to, że Bóg może do nas przemówić nie w sytuacjach, których się nie spodziewamy. I nie jest naszym celem, żebyśmy sobie pogadali, powiedzieli, Bóg do nas mówi, do ciebie nie. <laughs> To nie jest nasz cel. Naszym celem jest to, żeby zachęcić się, żeby Bóg do ciebie mówił. I poszukaj sobie jakiejś wspólnoty, gdzie ludzie wierzą w to, że Bóg może mówić, dołącz do nich, ale możesz zrobić to sam. Weź Ewangelię i czytaj. Czytaj Ewangelię przed tym prosząc, Boże, mów do mnie. Chcę usłyszeć Twój głos. I to może przyjść jak takie wewnętrzne przekonanie, silny jakiś werset, ale może przyjść jako pewna koncepcja. Więc Waldek, ja cię poproszę, żebyś teraz pomodlił się.
A ja tylko dopowiem, że bo zobaczcie, celowo wybraliśmy takie przykłady, żeby nie tak, że byłem skupiony i nagle usłyszałem głos. Tak też moglibyśmy wymienić takie historie, kiedy trwaliśmy na modlitwie i usłyszeliśmy wewnętrzny głos, który mówi. Ale chcieliśmy wam pokazać, można powiedzieć, bardzo prozaiczne sytuacje. Stoisz w kolejce na Kasprowy i nagle Bóg do ciebie mówi, o chłopie, robisz coś nie tak. Siedzisz na mszy świętej, słyszysz czytanie i nagle wiesz, że ono jest do ciebie. Z kimś rozmawiasz i nagle przez tą osobę Bóg do ciebie mówi.
No.
Najważniejsze jest to, co powiedział przed chwilą Andrzej. Chciej go usłyszeć i usłyszysz go czy przez czytanie Biblii, czy przez słuchanie drugiej osoby, która jest w Panu. Bóg do ciebie też chce mówić. Amen.
Zostało ci 2 minuty, żeby się pomodlić <laughs> o to, żeby Bóg otworzył serca ludzi na to, co chce do nich powiedzieć. Pomóc.
Przypomina mi się taka piosenka z dawnych lat odnowy. Otwórz me oczy, chcę widzieć Jezusa. Otwórz me uszy i naucz mnie słuchać. I to zdanie chyba jest tutaj ważne dla nas w tej dzisiejszej rozmowie i w tej modlitwie, którą teraz chcę poprowadzić. Otwórz me uszy i naucz mnie słuchać. Błogosławię Cię, Ojcze, za to, że nas kochasz i że chcesz nas prowadzić. Każdego. Każdego kochasz i każdego chcesz prowadzić. Błogosławię Cię, Ojcze, bo Ty jesteś dobrym tatą, który nie milczy, kiedy dzieci do niego mówią. Ty jesteś dobrym tatą, który mówi, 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 mówi. Otwórz, otwórz uszy każdego z nas. Otwieraj jeszcze bardziej moje uszy, uszy Andrzeja. Otwieraj uszy tych, którzy oglądają ten filmik. Otwieraj uszy każdego, kto pragnie Cię usłyszeć. Ojcze, przez to cudowne działanie Ducha Świętego otwieraj nasze uszy.
Amen.
Amen.
Chcesz jeszcze coś powiedzieć?
Nie.
Dziękujemy, zapraszamy na kolejne nagranie.
Partnerem odcinka jest Instytut Lingwistyki. Naucz się języka szybko i skutecznie. Odbierz rabat tylko do 10 listopada.